Rafał Król, Expeditions kropka p l. Dzisiaj o wyjątkowo ciekawej bluzie hybrydowej od marki Helly Hansen, która nazywa się Versalite Hybrid Fleece Jacket. Każdy z nas ma jakiś polar. Jakiś polar, który lubi bardziej, jakiś taki ulubiony, taki powycierany przez, przez lata. I jak wiecie, nasze ukochane polary mają ten minus, że po pierwsze bywają ciężkie, po drugie po spakowaniu do plecaka zajmują nam jedną trzecią plecaka, a po trzecie niestety nie są wiatroszczelne. I ta bluza, którą mam na sobie, jest próbą rozwiązania tych wszystkich problemów. To znaczy, że ona jest i mała po spakowaniu, i lekka, bo w rozmiarze L waży tylko trzysta sześćdziesiąt pięć gramów i zatrzymuje wiatr. Dlaczego, czemu, dlaczego hybryd? Na czym polega jej hybrydowość? Na tym, że jest to połączenie polaru, to wszystko, co jest w tym kolorze zielonym, to jest polarowe, z, z soft shellem, czyli z gęsto tkanym materiałem, bardzo cienkim, który zatrzymuje wiatr. I ta część, którą mam y, ciemnozieloną, czyli ramiona, cały przód, to jest ta hybrydowa warstwa, która zatrzymuje wiatr. Nie mam tego na plecach, jak, jak widzicie, bo nie potrzebuję tego mieć. Plecy pocą się bardziej, na plecach mam zazwyczaj plecak, więc nie jest mi tutaj potrzebna ochrona od wiatru. Ja jej potrzebuję z przodu. Bardzo mądre jest to, że kieszenie są dwie i są tylko i wyłącznie wysoko. Mogę schować, e, mogę schować komórkę, mogę schować ważne rzeczy. E, nie ma kieszeni nisko, ponieważ tutaj jest uprząż wspinaczkowa, tutaj jest pas biodrowy plecaka. Nie miałbym do niego dostępu. Ta bluza jest pomyślana jako bardzo praktyczny, profesjonalny ciuch do wspinaczki, do zasuwania w górach, do trekkingu. Tu mam pas biodrowy, na plecach mam plecak. Ochrona przed wiatrem jest mi potrzebna tutaj, na, na korpusie. Z drugiej strony jednak ten polar daje maksymalną oddychalność. Co jest fajne, bardzo techniczny krój. Mogę podnosić łapy, w ogóle nie ciągnie mi do góry. Nie ma na dole żadnej gumki, bo nie musi, nie, nie potrzeba. To jest warstwa taka samodzielna. Guma, ściągacze przyblokowane przez pas biodrowy. Dodatkowo by to wszystko y, uciskało, mogłoby nam przeszkadzać.
Fantastyczny, nie czuję się, że się go ma na sobie. dziewięćdziesiąt cztery procent poliestru z recyklingu i sześć procent elastanu. Ale sam materiał też jest bardzo ciekawy, ten główny, ponieważ na zewnątrz jest to taki polar, ale od wewnątrz, zobaczcie, on ma strukturę taką plastra, takiego kwadratu i łapie powietrze i szybko oddycha, ale jest cieplejszy niż by to wynikało z jego gramatury. Tu, gdzie mamy kieszenie, no to mamy jeszcze taką dodatkową, bardzo cienką, e, bardzo cienką siatkę. Obszyte są ramiona, więc to chroni przed, e, przed wycieraniem tego polaru przez e, pasy ramienne plecaka. Tylko trzysta sześćdziesiąt pięć gramów w rozmiarze L. Absolutny komfort noszenia i ten polar jest bardzo mały po spakowaniu. Słuchajcie, po złożeniu to jest tylko takie coś. Co mogę jeszcze powiedzieć? Bardzo fajny, techniczny ciuch do noszenia na cienką warstwę bielizny lub na grubszą warstwę bielizny zimą. Do aktywnego wysiłku w zupełności wystarcza. Helly Hansen Versalite Hybrid Fleece Jacket. Lekka, łatwa po spa-, mała po spakowaniu, idealna do noszenia z osłoną przed wiatrem z przodu. Fantastyczny polar na nowe czasy. Serdecznie Wam go polecam. Rafał Król, expeditions kropka p l.